Tomku, mamy teraz e, praktycznie zakończone bezpośrednie przygotowanie startowe. Ja to nazywam w sporcie wyczynowym. U Was też ono istnieje, bo treningi zostały zakończone.
Zaczynamy się ścigać.
Kontynuacja w trakcie tygodnia między, między lotami. E, Coś, co bardzo mocno interesuje też pozostałych, mianowicie karmienie w dniu koszowania z, na przestrzeni lotów krótkich, średnich i długich.
Loty krótkie nie karmię w dniu koszowania.
Mhm.
Ostatni posiłek dostają w piątek. Sobota, niezależnie od tego, czy koszujemy wcześniej, czy później, jest tylko woda, czysta woda w, do dostępu gołębi, do dyspozycji. Loty średnie, jeśli już, to, to skąpo, delikatnie jakaś, jakaś część drobnych nasion, tak żeby gołębie się napiły, natomiast to karmienie piątkowe jest ciut bardziej obfite. Natomiast przy lotach dalekich to, to niestety często wkładamy w czwartek, także gołębie dostają praktycznie dosyta. Przy lotach siedemset kilometrów one w dniu koszowania również dostają, również dostają praktycznie pełną porcję i to samych takich energetycznych nasion.
E, takie dwa elementy jeszcze w stosunku do zmiany tego sposobu myślenia i, i, i hodowli. E, czy triki motywacyjne zmieniłeś na przestrzeni lat? Czy w ogóle stosujesz? Czy w ogóle sobie głowy tym nie zawracasz?
Znaczy, nie zawracam sobie głowy.
Nie zawracasz głowy.
Nie mam czasu. Staram się w ciągu tygodnia, tak jak są loty krótkie, do trzystu do czterystu kilometrów w ciągu tygodnia wywieźć raz czy dwa razy ptaki na wspólny trening, gdzie się spotykają po locie, mają piętnaście minut dla siebie. Natomiast w dniu koszowania staram się, żeby te ptaki były wyciszone. Nie pokazuję samic, nie pokazuję niepotrzebnie, nie drażnię ptaków. Idą do kosza, widzą się dopiero po powrocie.
Okej, rozumiem. E, jeszcze taka sprawa, która też nurtuje wszystkich i, i rozmawialiśmy wielokrotnie z hodowcami, którzy pokazywali sposoby, mianowicie przyciemnianie gołębi młodych. Masz też sporo młodych gołębi. E, czy ty w ogóle przyciemnianie w dawnych czasach stosowałeś i jak to teraz, teraz wygląda u Ciebie?
Tak, przez dwa czy trzy sezony zaciemniały gołębie. One mm, bardzo szybko odbudowały swoją, swoje upierzenie. To pozwala gołębiom lecieć szybciej. Nie mają problemów w podob- jak, jak gołębie, które nie są zaciemniane, czyli gołe uszy, dziury w upierzeniu, co w ostatnich dwóch, ostatnich trzech lotach, gdzie mamy nieraz trochę deszczu czy zimno w czasie przelotu, co pozwala tym ptakom naprawdę fajnie, fajnie wygrywać. Natomiast w tej chwili jak gdyby buduję stado na nowo, czyli staram się nie kombinować. Staram się, żeby te ptaki, które mam, w miarę szybko móc ocenić. Czyli jeśli bym zaciemniał, jeśli bym miał ptaki wypierzone, one zdobywają fajny wynik, natomiast nie wiem, jak one będą się spisywać później. Tutaj przy ptakach niezaciemnianych, prowadzonych metodą naturalną, chyba, chyba jest większa wiedza i te ptaki służą dłużej. Uważam, że te ptaki, które niepotrzebnie są męczone wymianą upierzenia, nie będą tak dobre, nie będą tak... No inaczej, na podstawie mojego doświadczenia z takimi ptakami nie można pracować dłużej. No, one nie do końca, nie do końca sobie później radzą jako roczne, jako dwuletnie.
I też uważam, że też takie uspokojenie układu nerwowego ma tutaj istotne znaczenie, bo też ten układ nerwowy będzie uspokojony, szybciej się w tym momencie zregenerują i będą gotowe do, do dalszego, do dalszego działania. Takie nurtujące pytanie czasami, e, karmienie inaczej samic i samców.
Karmię tak samo. Karmię tak samo.
Karmisz tak samo.
E, może jeśli chodzi o ilość karmy. E, tak jak mówię, ze względu na pracę e, często samice latają tylko po południu, e, także e, nie mogą dostać tyle samo karmy e, co samce. E, jakość, ilość, jakość karmy jest dokładnie ta sama, natomiast staram się regulować ilością. E, czyli po prostu jeśli samiec dostaje pełną łyżkę, to samica dostaje płaską.